Witajcie na kanale Deri Crafts. Z tej strony Aga. Razem ze sklepem zielone koty kropka p l przygotowałam dla Was dzisiaj propozycję albumu wakacyjnego, który zrobimy sobie od podstaw. W albumie tym wykorzystałam papier U H Gallery oraz liczne przydasie, które ogólnie można powiedzieć są w tematyce morskiej. Zaczniemy oczywiście od przygotowania bazy. Album, który Wam prezentuję, to tak zwany album harmonijkowy. Jego bazę stanowią strony docięte z papieru kraftowego o rozmiarach szesnaście na piętnaście centymetrów, co da w efekcie album o wymiarach piętnaście na piętnaście centymetrów. Ten jeden centymetr zostawiam zarówno do tego, aby połączyć strony ze sobą oraz żeby spiąć obie okładki albumu w całość. I jak zawsze listę wszystkich produktów, które wykorzystałam do zrobienia tego albumiku, zostawię Wam w opisie pod filmikiem. Ja tu trochę poszalałam na bogato z tymi gilotynami, ale tak naprawdę taka większa wystarczy Wam w zupełności do wykonania tego albumu. A ci, którzy gilotyn nie mają, to wystarczą nożyczki, linijka, ołówek i też będzie to dobrze działać. Następnym krokiem, jaki musimy wykonać, to zbigowanie naszych stron. Robimy to oczywiście od tej dłuższej strony, tak żeby finalnie mieć kwadrat piętnaście na piętnaście centymetrów, bo to będzie, te zbigowane fragmenty będą stanowiły element łączenia całego naszego albumu. No i nie pozostaje nic innego, jak skleić album w całość. I ja do tego celu użyłam Distress Collage Medium w wersji matte. Dla mnie było to nowe medium i musiałam trochę popracować z nim, żeby finalnie jakby docenić jego możliwości. No, miałam kilka problemów, ale, ale finalnie muszę powiedzieć, że efekt końcowy jest bardzo zadowalający. Przede wszystkim bardzo ładnie trzyma ten mat i, i jakby oszczędza nam czasu przy na przykład Magicu, który wysycha jednak z tym elementem błysku. A, a tutaj jest ten faktycznie mat i nie musimy się za bardzo martwić o pozostawione jakieś plamy na pracy.
No i właśnie tu jest ten moment, o którym mówiłam, że ciężko pracowało się z tym klejem, bo mimo um, takiego dosyć intensywnego przyciskania, jednak on się no, nie skleił. Bardzo szybko mi wysechł. Fakt, że w tym dniu, w którym ja dla Was robiłam ten album, było bardzo gorąco i być może to był efekt tego, że to tak błyskawicznie wysychało. No niemniej jednak trzeba trochę z nim popracować. Tak jak widzicie, ja specjalnie Wam zostawiam na tym filmiku, jak długo i ile czasu ja poświęcam na to, żeby skleić um, te obie strony przy tym kleju. Myślę, że przy Magicu nie byłoby aż tyle problemu, ale tu mi zależało na tym efekcie matowym i nie przejmowaniu się tymi zaciekami błyszczącymi. Oczywiście zapomniałam wspomnieć, że do zbudowania tego albumu optymalnie jest wykorzystanie sześciu stron. Um, dzięki temu da Wam to trochę miejsca na różne dodatki i ten album nie będzie zbyt, no, taki napakowany. Tu już trochę zawczasu przygotowałam materiał. Papiery docięłam do wielkości czternaście na czternaście centymetrów. Również elementy z papierów do wycinania, a dodatkowo wykorzystałam bardzo fajne, o właściwie wykrojniki takie letnie z klapeczkami i z okularami. Oczywiście w tej całej kupce po prawej widzicie znacznie więcej różnych elementów, bo nie do końca tak naprawdę nie wiedziałam, co jeszcze wykorzystam, dlatego że przygotowując ten album dla Was, miałam w głowie tylko ogólny zarys, mniej więcej co bym chciała zrobić, a tak naprawdę całość pracy, którą tu na tym filmiku widzicie, jest robiona jakby na bieżąco, czyli wymyślałam różne elementy z tego, co akurat miałam tutaj pod ręką.
Dodatkowo też zdecydowałam się na wykorzystanie tuszu Oxide w kolorze Vintage Photo, żeby nadać delikatnej głębi w albumie. A tu widzicie, to jest jeden ze sposobów, jaki ja przygotowałam podkładki pod dekorację w tym albumie, bo świetnie kolorystycznie zgrały się te papiery, żeby przedstawić coś na kształt morza i piasku. I stwierdziłam, że dzięki temu można um, użyć mniej papierów, a, a zapełnić tym samym cały album. Jak wiecie, wiele producentów na dole swoich papierów, tych w dużych formatów, oprócz paska z nazwą, zawiera również dodatkowe drobne elementy. I właśnie tutaj taki element świetnie się sprawdzi do ozdobienia brzegu tego albumu.
I tu właśnie nastąpił ten moment, w którym przesiadłam się z tego matowego kleju na Magica, dlatego że tamten tak bardzo szybko wysychał w tej wysokiej temperaturze, że no, musiałam co chwila doklejać strony, co chwila się odklejały, więc stwierdziłam, że szkoda mi czasu na zabawy i wykorzystam jednak klej mocno sprawdzony i wiadomo, że będzie trzymał choćby nie wiem co. Ale oczywiście jakby tu nie chodzi o to, żeby spisywać na straty tamten klej, bo on jest naprawdę świetny, bo jest ultramatowy i naprawdę go polecam. Tylko właśnie, żeby pamiętać, żeby nie używać go może w tak gorące dni, bo on faktycznie bardzo szybko wysycha. W dzisiejszym tutorialu pokazuję Wam jedynie kilka przykładowych stron, ale jest to wystarczająco, abyście mogli sami zbudować taki album od podstaw. Zostawiam Was zatem z tutorialem i do usłyszenia za chwilę.
Teraz czas na ozdabianie. Jedną z fajniejszych technik, jaką kiedyś poznałam na warsztatach u Karoli Witczak, to wykorzystanie patyczków do lodów jako takich deseczek, takich coś jakby się kojarzyło może ze starym molo. Bardzo mi się ten efekt podobał i stwierdziłam, że wykorzystam go właśnie w tej pracy jako podkład pod główną dekorację na albumie. Zdecydowałam też um, troszeczkę złamać ten brąz, czy też surowość tych drewienek białym gesso.
No i teraz czas na jeden z moich najbardziej ulubionych elementów. To jest imitacja siatki rybackiej. Ja w swoich pracach najczęściej wykorzystuję tę naturalną, ale w Zielonych Kotach są jeszcze trzy inne i wszystkie trzy w odcieniach niebieskiego.
No nie byłabym sobą, gdyby oczywiście na mojej pracy nie byłoby gdzieś odrobiny chlapnięć. I tutaj wykorzystuję lekko rozwodnione gesso. Stwierdziłam również, że pracy bardzo fajnie trójwymiarowości nadadzą półperełki Nuvo. I tu wykorzystuję um, te przeźroczyste, o jeśli dobrze pamiętam, to jest Morning Dew. I tak oto mamy skończoną okładkę pracy. W trakcie robienia pracy przypomniałam sobie, że mam bardzo fajny stempel przeszycia, który doskonale nada się jako akcent w głównej pracy na, na stronach, na tle. I wykorzystałam do tego celu um, znowuż Distress Oxide w kolorze Vintage Photo, żeby już utrzymać te brązowości w całej pracy. W międzyczasie przygotowałam sobie również maty pod zdjęcia i tutaj też wykorzystałam bardzo fajny stempelek w kształcie aparatu, no tak, żeby ten, kto będzie używał albumu, wiedział, po co te białe prostokąciki są. Przygotowałam również ety- taką etykietkę, którą widzicie po lewej stronie z tytułem. To będzie intro, które zobaczycie później wkleję jakby na początek albumu, tej pierwszej strony, która jest po lewej stronie. I jak tak stemplowałam tę stronę w albumie, to stwierdziłam, że również dobrze by było dodać te przeszycia na głównej stronie, tak żeby cała praca była spójna.
No i tak jak mówiłam Wam chwilę temu, ta etykieta właśnie stanowi taki, taką zapowiedź tego, czym ten album jest. Ale tu szczególnie chciałam Wam zwrócić uwagę na super wykrojnik z firmy Marianne's Design, który w ogóle przez przypadek wyszperałam w Zielonych Kotach i stwierdziłam, że jest absolutnie obłędny. Te klapeczki są świetne, można je zrobić na dwa sposoby, na płasko, albo nawet te paseczki można lekko podnieść i już dodają trójwymiarowości. I te okularki, które też można zrobić na dwa sposoby, albo tak na płasko jak ja, albo można im też dodać zauszniki, więc będą już niejako trójwymiarowe, może mniej jak te klapeczki, ale też można im dodać blasku, na przykład zamiast, tak jak ja tutaj mam tych czarnej, czarnego papieru, dać złoty i będzie super błyszczący. Uważam, że to jest świetny akcent do takich typowo wakacyjnych prac czy albumów. W tym albumie postanowiłam wykorzystać dwa typy umiejscawiania zdjęć, to znaczy część stron będzie miała pojedyncze te zdjęcia, a część z nich będzie miała podwójne. Również, żeby nie dodawać zbytniej objętości temu małemu albumikowi, bo w sumie mój pomysł na niego to było niejako album w kartce albo kartka jako album, to nie dodawałam dodatkowych klapeczek, wodospadów czy innych dodatkowych takich wodotrysków, że tak powiem, albumowych. Postawiłam tutaj na prostotę, ale myślę, że jak gdzieś dodacie jedną czy dwie klapeczki, to nie powinno aż tak bardzo zwiększyć objętości i ten album się będzie jeszcze w miarę fajnie zamykał.
Tu też od razu możecie zobaczyć, jak finalnie ta strona będzie wyglądała ze zdjęciami i że całkiem y, fajnie mieści dwa zdjęcia. Do tej strony dokładam jeszcze napis i gotowe. Jeśli chodzi o tutorial, to już wszystko. Dla tych z Was, którzy obejrzeli tutorial do końca, mam bonus. Oto jeden z dwóch moich tajnych pomocników. Mam nadzieję, że mój dzisiejszy tutorial będzie dla Was pomocny przy tworzeniu Waszych własnych albumów wakacyjnych. Zachęcam Was do polubienia kanału i dania łapki w górę. Jeśli moja praca Wam się spodobała, to zachęcam do pozostania na kanale i obejrzenia innych moich prac. Linki do nich znajdują się po lewej i po prawej stronie ekranu. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym tutorialu. Hej!